Cześć, tu Wierzba. Tym razem jestem sam na serwerze simqraft i będziemy sobie nagrywać parkoura. Nudzi mi się trochę, więc pomyślałem, a co tam, nagram sobie troszkę dla moich widzów. Słuchajcie, kombinowałem. Nie wiem czemu, ale coś mi czasami tak ladży ten Minecraft. Teraz akurat jadę, nie wiem, nagrywanie akurat mam 300 FPS-ach, widzę takich stałych, że nawet się nie chcą ruszać. Nie wiem, czy to Fraps nie blokuje aż na 30 FPS-ach. Ale dobra, git. No, Fraps chyba blokuje do 30 FPS-ów, więcej nie pojedzie, bo sam nagrywa Fraps 30. Dobra. Jedziemy. O, widzę, że już się palę przez te wszystkie błędy. No i dobra, lecimy dalej. Udało mi się, widzę, na czas nagrania trochę ogarnąć, bo wcześniej jak muliło, to nie wiem. Ale chyba wiem czemu, bo ja ogólnie jak nagrywam wszystko, to z laptopa i nagrywam na dwa ekrany czasami i możliwe, że przez drugi ekran ladżyło. Dobra, to ja się może postaram trochę więcej skilla z siebie wydobyć. <laughs> I zobaczymy. Może, słuchajcie, przyjdzie seria z innej gry, to zobaczymy. <clears throat> Tak myślałem o Just Cause, chociaż w sumie chyba nie ma sensu. Bo tam aż takich misji nie ma, jak na przykład w Saints Row czy coś, że po kolei wszystko się leci, tylko jakoś trochę zwalone. No to teraz to już sobie zwaliłem. Dobra. Wbijamy. Szybko, szybko. Możliwe, że niedługo nagram coś z Dechą. Wątpię, żeby z Pilarem, bo Pilar tam jakieś problemy ma z komputerem, bo mu tak szybko chodzi, że szkoda gadać. Jak zwykle. Mój coś właśnie też nie wiem co, ale ostatnio też ma jakieś problemy. A szybko do wody. Okej. Mój coś ostatnio też czasem ma takie problemy, że nie wiem właśnie. Mój komputerek tak spowalnia. Jak sam gram, to sobie nie wiem, mam po 120 FPS-ów, a jak nagrywam, to mi tak to spada, że na serio. Wejdę, wejdę. Wszedłem. Dobra. Zobaczymy, w jakim czasie ukończę tą mapkę. I czy w ogóle ją ukończę. Mam nadzieję, że tak. Bo tu czasami na tym Simcrafcie są takie lagi, że po prostu cofa albo coś. Na przykład lecę sobie nad lawą i mnie cofa, nie? Kupiłem sobie, słuchajcie, gazetkę. Nie będę spoilerował, ale tak czy siak było w niej parę gier. Może nagram. Czekajcie, gdzieś tu miałem tytuł właśnie jednej z tych gier, gdzieś to tam położyłem.
I nie wiem, gdzie to teraz mam, szczerze. Czekajcie, zerknę na gazetkę. I to się nazywa, o kurde. Kane and Lynch 2 Dogs Days. Tak myślę. Tak sprawdzałem, to zainstalowałem. Myślę, nawet ciekawa gra. Ale nie wiem, czy mi tak ten, bym musiał pewnie na minimalne wymagania zrobić. I słuchajcie, może wróci seria Saints Row. Saints Row w ogóle tak długo nie było, bo chciałem zwiększyć wydajność. Praktycznie to mój kolega i mówił, żebym zaktualizował sterowniki od karty graficznej. Jak zaktualizowaliśmy? To wyszło tak, że się DirectX 11 spierdzielił i na DirectX 11 nie mogłem odpalić Saints Row'a i musiałem odpalać na 9. Jak odpalałem na 9, to miałem taki slow motion, że szkoda gadać. No więc kombinowałem, kombinowałem, no nie powiem, że dzień w dzień, no bo wątpię, żeby komuś się tak chciało kombinować, mi się już nie chciało. Dałem sobie trochę z tym spokój i dzisiaj tak pomyślałem, a wezmę się za to. I wziąłem, słuchajcie. No i mi się udało naprawić. Bo wtedy reinstalowałem sterowniki i tak dalej i się okazało, że teraz z tego wszystkiego, co zrobiłem, że uszkodzone są ogólnie ta wersja sterownika i cofnąłem sterowniki na starszą wersję i wszystko ładnie działa. Dobra, jedną mapkę już skończyliśmy, trójeczkę, to może skończymy dzisiaj też jedyneczkę. Coś widzę, te FPS-y mi tutaj skaczą, spadają, patrzcie, jak skaczą na tym Simcrafcie. Aż do 100. I teraz zjeżdżają, o, prawie 100 jest, nie wiem, co tu się dzieje, tak czy siak, dobra, nagrywajmy. To ogólnie na tym serwerze tak skaczą, słuchajcie. Więc tu dziwnie jest. Hop. Taki w sumie teraz widzę, uprawiam jakby speedrun, ale tak ja do speedruna tak niezbyt. Nie mam skilla aż takiego. Ale i tak mi lepiej idzie niż wtedy z chłopakami. Bo samemu to też inaczej idzie. No już fajnie, widzę ten bug fajny. Ale mało ludzi na serwerze. Widzę, że ten fajny bug już był właśnie i się zapaliłem. Teraz wlecimy tutaj hop, hop, hop. Patrz, jaki skill dzisiaj mam normalnie. Huhu. Teraz mówię, że... O, przeszliśmy drugą mapkę dzisiaj. Spróbujemy może też tą. Patrzcie, w niecałą minutę. Akurat praktycznie. 59. Tutaj zobaczymy, jak mi to przejdzie. Odcinek nagrywam, kurde, już nie pamiętam, ile nagrywam w sumie. A spróbuję nagrywać następnym razem na dwa monitory. Zobaczymy, czy mi to będzie mulić, bo nie wiem właśnie. Jestem bardzo ciekaw. Ej, sprinta nie mam. To wychodzi na to, że i tak muszę umrzeć, bo bez sprinta sobie nie poradzę. Nie idzie tak. Dobra, dwójka.
I teraz niby Fraps mi pokazuje, że mam 90 FPS-ów. No jak to skacze, to szkoda gadać. Czekajcie chwilkę, coś sprawdzę. Bo naprawdę, tak to skacze, że tutaj się martwię, coś się nie zwaliło. Dobra. Nie powinno się nic dziać chyba, aż tak nie powinno skakać. Ja tu mam 25, 48 teraz, patrzcie, jak to skacze. Ale dobra, róbmy mapkę na czas, Jezus, prawie bym spadł. Okej. Oczywiście już nam trochę czasu zleciało. To jest tak fajnie zrobione, że są te checkpointy, że nawet jak skoczycie na dół tam i sobie ominiecie, to się nic nie stanie. Tutaj nie wiem, czemu zawsze mi się tak rozjaśnia, jak biegnę, ale to tam, dobra, mniejsza z tym. To będzie taki trudny jeden moment, słuchajcie. Gdzieś dalej to było. Pyk. Pyk. O, ten właśnie moment jest trudny. Tam właśnie jest trudno wejść. Dobra, to będzie chyba taki krótszy odcinek. Ja też już niedługo będę kończył. Może teraz zlamię czy coś i... O, zrobimy taką umowę. Jak teraz umrę, to kończymy odcinek. No bo też się śpieszę, nagrywam to trochę o późnej porze. I też szkoły mam jutro, nie? Słuchajcie, może nagram Slendera. Myślałem nad tym, ale tak trochę bez sensu. Chociaż w sumie wieczorem bym se nagrał Slendera. Byście mieli bekę z tego. Tylko tak bym musiał z kamerką, żeby bardziej ufnie było, nie? To tak z kamerką to tam nie ogarniałem jeszcze tego nagrywania, ale tam jak pokombinuję, to się nauczę. A, kurna, spadłem z drabinki. No dobra, no to ja zlamiłem tutaj, no widzicie. Umarłem, była mowa, no to wtedy ja kończę odcinek, tam pozdrawiam was wszystkich. Pamiętajcie, tam komentujcie, subskrybujcie. Czy nie, że wyżulam od was czy coś, ale zawsze jakaś chociażby dodatkowa łapeczka w górę mnie tam zachęca, nie? No ale tam jak chcecie, to od was zależy. No dobra, to ja was żegnam tam, pozdro dla wszystkich, siemka.